Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Erling Haaland wygrał z Manchesterem City dosłownie wszystko. Naturalnym wydaje się więc, iż piłkarz będzie szukał nowych wyzwań, a te przyjdą wraz z nowym transferem. Dlaczego Erling Haaland spotkał się w Hiszpanii z działaczami F C Barcelony? Czy Norweg zastąpi Roberta Lewandowskiego na Camp Nou? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o niepewnej przyszłości Wojciecha Szczęsnego w Juventusie, Robercie Lewandowskim, który został najlepszym piłkarzem La Ligi, oraz o Paulu Pogbie i jego dziwnym tłumaczeniu na temat dopingu. Czy Francuz jest niewinny? Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę, jeżeli spodoba Wam się dzisiejszy materiał, o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału S T S i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest S T S, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem football T V możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych oraz dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do stu złotych. W skrócie wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie football T V. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Sytuacja F C Barcelony jest nad wyraz nietypowa. Choć klub wciąż boryka się z problemami finansowymi, to nadal myśli o nowych transferach i to nie byle jakich. Gerard Romero przekazał, że jednym z celów Blaugrany jest sprowadzenie Erlinga Haalanda. Taki transfer został oceniony jako bardzo trudny w realizacji, chociaż wcale nie niemożliwy. Co ciekawe, w środę doszło do spotkania, w którym udział wzięli Deco oraz agenci zawodnika Manchesteru City. Jednym z tematów podjętych przez obie strony była ewentualna przeprowadzka reprezentanta Norwegii na Spotify Camp Nou. Dziennikarz Romero podkreślił, że jest bardzo pewny informacji, które podał dalej. Dziennikarz ma nawet nagranie, które udowadnia, że spotkanie faktycznie miało miejsce. Jest również zdania, że dyrektor sportowy F C Barcelony wyszedłby na kłamcę, jeśli zaprzeczy w sprawie celu rozmów. Romero podkreślił również, że Haaland jest transferowym marzeniem dla Juana Laporty. Prezydent Blaugrany ma zamiar walczyć o ściągnięcie jednego z najlepszych napastników Premier League. Należy jednak podkreślić, iż walka o transfer, a jego końcowa rywalizacja to dwie różne rzeczy. Na ten moment Haaland jest warty według portalu Transfermarkt aż sto osiemdziesiąt milionów euro, a takie pieniądze z pewnością nie są w zasięgu Dumy Katalonii, która wykorzystała niemal każdą możliwą dźwignię finansową, aby móc ratować klub przed bankructwem.
Warto zauważyć, że Haaland wygrał już wszystko w angielskiej Premier League, pobijając liczne strzeleckie rekordy całej ligi. Dziennikarze zauważają, że zdolny snajper może potrzebować nowych wyzwań, a te gwarantowałaby mu gra w La Lidze. Wobec transferu Mbappé do Realu odpadły przenosiny na Bernabeu. Jedynym sensownym rozwiązaniem wydaje się być więc Barcelona. Taka rywalizacja byłaby z pewnością gratką dla niejednego kibica piłki nożnej. Niestety ewentualne przyjście Norwega musi się wiązać z odejściem Roberta Lewandowskiego, który w Hiszpanii inkasuje bardzo duże wynagrodzenie. A według Was Erling Haaland powinien przejść do F C Barcelony? Jak oceniacie możliwość takiego transferu? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Wojciech Szczęsny wciąż nie może być pewny swojej przyszłości w Juventusie. Obecny kontrakt naszego rodaka obowiązuje do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Od jakiegoś czasu trwają negocjacje w celu przedłużenia umowy. trzydziestotrzylatek musiałby jednak iść na pewne ustępstwa i zgodzić się na obniżkę zarobków. Polak jest aktualnie jednym z najlepiej wynagradzanych zawodników Juventusu. Na jego konto rocznie trafia sześć i pół miliona euro i szefowie starej damy chcieliby zredukować pensję doświadczonego golkipera do poziomu czterech do maksymalnie pięciu milionów euro. Trudno zatem powiedzieć, czy Wojciech Szczęsny przystanie na takie warunki. Tym bardziej, że jak podało Calcio Mercato, nie wiadomo co dalej z Massimiliano Allegrim. Szkoleniowiec turyńskiego zespołu wcale bowiem nie musi pozostać w klubie na kolejny sezon. A w razie odejścia angaż nowego trenera mógłby przyspieszyć decyzję o zmianie w bramce trzydziestosześciokrotnego mistrza kraju. Włoskie media donoszą, że na celowniku Juventusu znalazło się dwóch golkiperów. To Marco Carnesecchi z Atalanty Bergamo oraz Michele Di Gregorio z Monzy. Obaj zbierają bardzo dobre recenzje za swoje występy. Niemniej bardziej prawdopodobny wydaje się transfer tego pierwszego. Nie dość, że stara dama wyżej ceni sobie jego umiejętności, to jeszcze byłby do wzięcia za znacznie mniejsze pieniądze. Na ten jednak moment, przynajmniej do końca bieżącego sezonu, Wojciech Szczęsny może być spokojny o miejsce w podstawowym składzie ekipy Massimiliano Allegriego. Robert Lewandowski w tym sezonie był wielokrotnie krytykowany za swoje występy w barwach F C Barcelony. Luty był jednak udany w jego wykonaniu. Polak zakończył go z czterema golami. Do bramki trafił w meczach z Deportivo Alaves, Granadą i Celtą Vigo. Jego forma została doceniona przez La Ligę. Polak w piątek mógł się pochwalić statuetką dla najlepszego zawodnika miesiąca. Co ciekawe dla Lewandowskiego to druga tego typu nagroda w karierze. Poprzednią zdobył na początku przygody z F C Barceloną w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Paul Pogba tak naprawdę zakończył już swoją karierę jako profesjonalny piłkarz. W czwartek prokuratura przychyliła się do wcześniejszej decyzji włoskiej agencji antydopingowej. Tym samym Paul Pogba został zdyskwalifikowany na cztery lata. Miało to związek z oblanymi badaniami antydopingowymi, które zawodnik Juventusu przeszedł w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Co ciekawe, Pogba nie przyznaje się do winy. Chociaż w myśl przepisów FIFA orzeczono, że złamanie zasad było jego umyślnym działaniem, to trzydziestolatek wciąż utrzymuje, że na wyjaśnienie sytuacji przyjdzie jeszcze czas. Zostałem dzisiaj poinformowany o decyzji i uważam, że werdykt jest nieprawidłowy. Jestem smutny, zszokowany i załamany, że wszystko, co zbudowałem w mojej profesjonalnej karierze, zostało mi odebrane. Kiedy uwolnię się od ograniczeń prawnych, cała historia stanie się jasna, ale nigdy świadomie ani celowo nie przyjmowałem żadnych suplementów, które naruszałyby przepisy antydopingowe. W związku z ogłoszoną dzisiaj decyzją złożę apelację do Sportowego Sądu Arbitrażowego. Na ten moment nie wiadomo, jaką decyzję w sprawie swojego zawodnika podejmie Juventus. Umowa pomocnika jest ważna do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W tym sezonie Pogba, co ciekawe, wystąpił w zaledwie dwóch spotkaniach. A wy wierzycie Paulu Pogbie, iż nie zażył celowo zakazanych substancji? Zachęcam was do dyskusji w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!